Siemanko drodzy widzowie, witam was na kanale Hexmates i dzisiaj jest ze mną...
Party! Jesteśmy dzisiaj w Zielonej Górze przed klubem One Love i co będziemy tutaj robić, powie nam Bursztyn.
Siemanko, dzisiaj działamy z konkursami, jest Easy Money do zdobycia. Zobaczcie, jak to się dzieje, co tutaj się wyrabia. Bądźcie z nami do końca, bo będzie ciekawie. Trzymajcie się.
Właśnie, a co dzisiaj będzie się działo? Może kilka shotów?
Tutaj mamy nasz Hex Niefortuny, który dzisiaj posłuży nam jako, jako wyrocznia.
Niektórych zgubi, niektórych ocali. W każdej kopercie są przygotowane zadania. Zadania, w których będziemy mierzyć się my kontra ludzie z klubu. Można wygrać sianko. Różne. Nikt nie wie, co kryje dana koperta, oprócz nas. Dlatego, żeby było fair, my zawsze do zadania, chłopaki, kamień, papier, nożyce testowo.
Trzy, trzy. Kurwa, wszystko.
Czeski remis.
<laughs> Chciałem tylko dodać, że kołem będą kręcić nasi goście, żeby nie było, że my mamy jakoś ustalony patent czy coś, także nasi goście będą kręcić.
I co jest jeszcze ważne? Wiemy, jakie są zadania, ale nie wiemy, w którym miejscu, więc niech zdecyduje los, ślepy los. Zaczynamy nasze dzisiejsze losowanie. Tak jak mówiłem, w dzisiejszym odcinku sto procent losu decyduje. Mamy dwie pierwsze ochotniczki.
Dwie Wiktorie.
Dziewczyny, trzy po trzy, która pierwsza bierze udział.
Trzy, trzy po trzy. Trzy po trzy. Jesteś pierwsza.
Grała. Wiemy, że w najbliższej konkurencji udział weźmie Wiktoria. Teraz pytanie, kto z nas? Chłopaki?
Trzy po trzy.
No.
Aaaa, okej.
Bursztyn kontra Wiktoria.
Jezu!
Mocno!
Dobrze, czyń honory domu.
Jezu, czekaj, bo tutaj pieniądze z komunii wyleciały, nie?
Tak.
To jest ten moment, kiedy czytasz kartkę i udajesz, że nie ma pieniędzy. Dobra, słuchajcie.
Kręcimy już.
Kręcimy śmiesznego papierosa.
Dobra, dawaj.
Dobra.
Czytaj zasady.
Dobra, mamy trzydzieści sekund na skręcenie śmiesznego papieroska. Wygrywa osoba, która zrobi ładniejszego, bardziej kształtnego gibona.
Wika?
Nie, jest.
Tym razem walczycie o pięć dych, to było mniej hardkorowe zadanie.
Jest dwóch niedoświadczonych, także szanse są wyrównane.
Ja to...
Co z tym się robi?
Tym do góry. trzydzieści sekund, tak?
To jest ogromna presja dla mnie, naprawdę.
Robisz tak, kręcisz mnie i zawijasz.
Okej.
Tak,
trzy, dwa, jeden, start! Dwa, jeden, dobra, stop, stop, stop.
Stop, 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 stop.
Ale ona skręciła, a on nie!
Niezależne jury. Jak uważacie? Kto uważa, że wygrała Wiktoria? A kto uważa, że wygrał Bursztyn? Dobra.
Yeah!
Sianko wędruje do ciebie. Dziękujemy.
Nie ma za co, Dretek ryja!
Dziękujemy za udział w dzisiejszej konkurencji.
Kto to spali?
Kurwa.
Będzie pewne uproszczenie co do imienia. Kolejną naszą uczestniczką jest ponownie Wiktoria, tylko że inna. Trzy po trzy.
Trzy po trzy. Kurde.
Barty wygrał.
Teraz ja.
No i super.
Wika kontra Barty.
Kręć. Tylko nie jaka to melodia.
Rwi.
Wyzwanie numer jeden. Strzał z gumki z harmonijką.
Nie.
Zasady. Uczestnik zakłada gumkę recepturkę na biceps, a ja nie mam bicepsa.
Ja też.
Harmonijkę w usta i klamerkę na nos.
No.
Kto to k***a wymyślił? Prowadzący naciąga gumkę. Który to prowadzi?
On.
On lubi naciągać gumki.
Strzela uczestnikowi w rękę, a on nie może wydać dźwięku. A, łatwizna. Są trzy podejścia. Wygrywa osoba, która pierwsza zamknie jaźwę. Z każdą kolejną rundą dokładamy kolejną gumkę. W przypadku remisu hajs na pół. Start.
Hajs jest w środku.
Ile?
Pięć, pięć dyszek.
Stówka!
Rafciu, nagrywaj te cycki.
Biceps.
Tu są prawdziwe cycki, patrz.
O!
Proszę cię.
Sterylna nowa.
Sprawdź, czy działa.
A ja?
Masz.
Dobrze, lepiej wejdzie.
Kobiety mają pierwszeństwo. Kamerka na nos.
Ała, ale to boli.
No boli.
Dobra, zatykaj rękoma. Uwaga.
Czekaj.
No.
Nie. Nie no, ten był easy, nie?
Dobra.
Pierwsza jest rozgrzewkowa, żeby nie było.
No.
A, już się opięła, tak dobra, teraz dwie gumki.
O, chyba będzie remis.
Dokładamy i zwiększamy siłę naciągu.
Teraz druga?
Dziwnie jest tak zakładać gumkę dziewczynie. Easy. Coś easy.
Widać klasę zawodnika.
Dobra, dobra, teraz już e, koniec taryfy ulgowej. Tutaj jest mocna zawodniczka, już jak się pojawił.
No mówię, że ja... <laughs> Ja mam...
Są pierwsze uszkodzenia ciała.
On mocniej...
Trzecia runda. <laughs> Barty?
Dawaj kolejną gumę.
Lubię B D S M, dawaj.
W tą stronę by bardziej bolało.
To?
No.
Co to taka gumka, jak mnie stary klapkiem napierdalał?
Z racji, że chyba to było jednak gumki były za słabe, Wiktoria. Dla ciebie, Barty, ty i tak byś dostał na pół. A pamiętasz, jak ci byłem winny pięć dych?
Żeby nie było, że lipa, nie? Coś tam było, coś tam było.
Okej, następna osoba jest potrzebna. Jesteś twardy? Jak masz na imię? Aksel. Aksel. Aksel jest naszym kolejnym zawodnikiem w starciu. Chłopaki, gramy. Kto wychodzi do starcia? Trzy po trzy.
Trzy.
Kurwa!
Losujesz.
Rwij! Show mi co potrafisz. Za stówę, więc coś bardziej hardkorowego.
Uczestnicy, uczestnicy mają na stole operacyjnym cztery szoty oraz pacjenta do operacji.
Najebany lekarz.
Stoper zaczyna odliczać półtorej minuty. Uczestnicy piją szoty, a następnie zaczynają operację. Wygrywa osoba, która do końca czasu wyciągnie jak najwięcej elementów. Każda skucha to punkt w dół.
Udało mi się je donieść, tylko trochę narozlewałem, ale jest okej, sztywna ręka.
Słuchajcie, mamy tutaj niezależne jurorki, które liczą skuchy, czyli za każdym razem, kiedy nasz najebany chirurg dotknie elementu, który nie powinien, plansza wydaje dźwięki i wibracje.
Nie mi przestawia.
Chodzi o to, żeby w półtorej minuty wypić cztery szoty i przystąpić do operacji. Kto wyciągnie jak najwięcej elementów i najmniej razy skusi, wygrywa.
Ale jak się pożygam, to nie będziecie się śmiali.
Dobra, uwaga! Trzy, dwa, jeden, start! Dawaj!
To jest nie fair, nie dotknąłem. No i pochowane mam te kości.
Wiadomo, że każdy szanujący się chirurg nie podchodzi na trzeźwo do swojej roboty.
Koniec!
Jak?
Bo on jest mniej trzeźwy! Znaczy mniej naj...
piętnaście sekund, cztery, trzy, dwa, jeden, stop, stop, stop.
Nie da rady.
W tej chwili przystępujemy do liczenia punktów. Raz, dwa, siedem, osiem, chwila. Trzy, cztery, pięć, jedenaście, dwanaście. Osiem i dwanaście. dwanaście minus.
Na pewno.
trzydzieści cztery.
Bartek minus dwadzieścia dwa punkty. Tutaj mieliśmy osiem minus dwadzieścia trzy, minus piętnaście punktów. Axel wygrywa! Brawo! Axel, dla ciebie wędruje stówka.
Dzięki, proszę, stówka.
Zapisz się w poniedziałek na jakieś, wiesz, studia lecznicze czy coś.
Mama każe.
Jesteśmy już po trzech konkurencjach. Jedna rzecz mnie martwi, że więcej poszło tych konkurencji za pięć dych, a ja jeszcze nie byłem ani razu, więc na mnie trafią te bardziej pojebane, na bank. Naszą kolejną uczestniczką jest Jennifer. Czyń honory domu i kręć kołem. O, o, o! Jest!
Niebieskim.
Trzy po trzy. Dwie ostatnie są moje.
Wyzwanie numer cztery, Sprite Challenge. O, chyba się boję. Wyścig równoległy, kto pierwszy wypije butelkę Sprite'a i się nie zbeka, wygrywa. O nie! Warunek? Jeszcze dziesięć sekund po zakończeniu picia nie można wydać z siebie żadnego dźwięku. Całego Sprite'a.
I to jest zlecenie za pięć dyszek.
Czekaj, poczekaj, bo to trzeba...
Cheers, mate.
Cheers. Ja też nie, spoko, nie?
Zdróweczko, zdróweczko.
Jesteśmy tak samo w dupie.
Pa, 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 pa.
Nie bekaj! Sześć, pięć, cztery, dwa, jeden.
Ej, zaraz puszczę ten gaz w drugą stronę. Też jestem w szoku.
Gratuluję.
I zostałem tylko ja. I dwa najgorsze zadania. Idziemy szukać godnych rywali. Idziesz?
Dawaj.
Ja! Jak masz na imię? Darek. Darek. Zostaliśmy tylko my na polu walki. Czyń honory domu. Zielony.
Zielony.
Uznajemy zielony. Proszę bardzo. Ja sobie zagram trzy po trzy w tym czasie. trzy po trzy. trzy po trzy. Cholera, wygrałem. O nie!
Jaki to klasyk?
Ja jeszcze tak na szybko wytłumaczę zasady. Siadamy na przemian. Puszczane nam są trzy kawałki. W którymś momencie one się zatrzymują, a my musimy dokończyć kolejny wers. To są klasyczne kawałki, każdy powinien je znać. Jeżeli nie będziemy ich znać, ja też ich nie znam, bo Jerry ciął je dzisiaj sam i wybierał te piosenki. Dostajemy armatką wodną w twarz. Oczywiście osoba, która oczywiście mniej wody będzie miała na twarzy, wygrywa automatycznie. I co, Darek? Damy radę?
Spróbujmy no.
I te zadanie jest za pięć dyszek. No, powiem ci, że ja bym to chyba drożej wycenił. Trzy po trzy. Ja pierwszy.
A nie, a nie byłaś.
Wszystko. Zabierz aparat. Nie pamiętam.
Naprawdę?
Rosek, miał być raz.
Widzę ciebie przed swoimi oczami, znowu zasnąć nie mogę, owładnięty marzeniami.
Wszystko, poświęcam myśli. Dobrze. Dawaj czwórkę.
Gdzieś daleko i bardzo wysoko, gdzie słychać szum drzew i ptaków śpiew.
Wschód słońca, padam na twarz. Jest, dobrze, starczy.
Słychać szum drzew i ptaków śpiew. Wschód słońca pada na twarz.
Dawaj jedynkę tam.
Nie wiem, jak bez ciebie mógłbym żyć.
Chodź pokażę ci, czym moja miłość
Nie wiem, jak bez ciebie mógłbym.
Serce jak kamień, już dawno na czekanie, to wszystko w tym programie.
Kończymy nadawanie. Jest, dobrze.
Koncentracja.
No.
Panienko, w okienko uderzam jak ułan.
To już się podaje. To ja, Luis Fernando.
Panienko, w okienko uderzam jak ułan. To ja, Luis Fernandez, Messi Juan.
Co prawda, akurat mi się krzywym losem udało. Darek, daję to tobie, ale tylko dlatego, że przepijemy to dzisiaj razem.
No to pójdziemy zobaczyć.
Z czym to będzie konkurencja?
Trafiło na mnie.
Jest!
Yeah!
Ja dopowiem zadanie za stówkę.
Damy radę.
W skrócie zasady są takie, że mamy przejebane. Gdybyście nie zdążyli doczytać na kartce, zasady są proste. Mamy półlitrową butelkę wody, obrożę elektryczną dla psa, założoną na biceps i który z nas wypije butelkę wody szybciej, a przy tym najmniej rozleje, wygrywa. W pierwszej kolejności liczy się to, kto mniej rozleje, więc chcesz być pierwszy? Czy gramy w trzy po trzy? trzy po trzy. Proszę.
Tylko nie włączaj mi przy zębach.
Gotowy?
To ja mogę sprawdzić, jak to jest?
Nie. Trzy, dwa, jeden, start! Oj, o Jezu, ja już nie chcę, nie, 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 nie! Dobrze, no stop! Ja pierdolę, nie, dobra.
dwadzieścia...
dwadzieścia siedem sześćdziesiąt osiem.
Budzik!
dwadzieścia siedem, sześćdziesiąt Strasznik?
Jak lecisz? Straszny!
Dwa, trzy.
O kurwa!
szesnaście sekund.
Piąteczka.
Ała! Ja bym psu tego nie dał!
szesnaście, daj, daj mi.
Dobrze, Budzik. Wygrałeś swoje sto złotych. Nie ma sto fortuny.
Jej, jestem bogatszy o moje sto złotych!
A teraz zapraszamy do baru.
<laughs> Słuchajcie, mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał. Jeśli tak, zostawcie komentarz, dajcie znać. Myślę, że Michał będzie chętny, żeby więcej, tak, więcej takich dzikich akcji robić. Pamiętajcie, żeby zostawić suba, łapkę, dzwoneczek i widzimy się w następnym odcinku.